Katarzyna Pelc, witam Państwa w tym podcaście. Zapraszam na relację z dorocznego już wydarzenia, jakim jest piknik integracyjny zorganizowany przez Stowarzyszenie Rodzin Abstynenckich KRĄG i Dom Pomocy Społecznej imienia Świętego Brata Alberta w Krakowie.
Moje panie, Jurek ma 197 cm, dobrze, że nie wstał przy mnie. Maciej ma 187 cm i proszę państwa, no niestety musiałem być ja. Nie żałujcie, nie oszczędzajcie mnie! Nie oszczędzajcie mnie. Kochani, będą to wykonania nieprofesjonalne, amatorskie, zabawne, a tylko po to, żebyście się państwo uśmiechali.
No już się śmiejemy.
Witamy Radio Kraków w osobie pani Katarzyny Pelc. Dzień dobry.
Pani Małgorzata.
Tak, dzień dobry. Dzisiaj jest piknik integracyjny.
Nie po raz pierwszy.
Nie po raz pierwszy, organizowany wspólnie z DPS-em imieniem Świętego Alberta w Krakowie przy Nowaczyńskiego 1, na który zapraszani są mieszkańcy również pozostałych DPS-ów w Krakowie. Tak jak mówię, jest to już tradycja. A dzisiaj jest drugi piknik pod dachem.
No właśnie, pogoda niezbyt dopisała.
Ze względu na pogodę, tak, ale nam to nie przeszkadza, bo nie opuszczają nas dobre humory, pogoda ducha. Bawimy się, relaksujemy się, integrujemy się.
Posłuchajcie.
Dzień dobry, pani Katarzyno.
Dzień dobry, pan Ryszard.
Witam serdecznie radiosłuchaczy. Jesteśmy tutaj w DPS-ie, jak już Małgorzata powiedziała, na pikniku 15 lub 16, bo już nie mogę policzyć tego, na który to piknik jest. Tak już Małgorzata powiedziała, bawimy się i integrujemy się przede wszystkim, bo to jest najważniejsze. Są uzależnieni, są i współuzależnieni z nami tutaj i dlatego integrują się i to jest najważniejsze w życiu dla nich.
Tomasz Gniadek, dyrektor Domu Pomocy Społecznej imienia Świętego Brata Alberta w Krakowie. To jest 16. spotkanie w ogóle Stowarzyszenia Rodzin Abstynenckich, natomiast u nas to jest któreś z kolejne. Nie wpisaliśmy się od samego początku w tą tradycję, ale jak pani słyszy, szybko nadrabiamy zaległości i myślę, że to już będzie naprawdę tradycja, że będziemy mogli określić te spotkania, te pikniki mianem pikników Stowarzyszenia Rodzin Abstynenckich KRĄG i Domu Pomocy Społecznej imienia Świętego Brata Alberta w Krakowie.
Wyszliśmy z panem dyrektorem na korytarz, żeby nie zagłuszały nas dźwięki bardzo wesołej muzyki. Proszę powiedzieć, jakie korzyści wyciągają z takich spotkań mieszkańcy DPS-u?
No, korzyści są rozliczne, dlatego że przede wszystkim dzięki współpracy takiej codziennej ze Stowarzyszeniem Rodzin Abstynenckich my możemy inicjować i w stosunku do tych mieszkańców, którzy już są społecznością tego stowarzyszenia, kontynuować w dłuższej perspektywie działania mające na celu abstynencję, tak? Ludzie, którzy przychodzą, dla których ten dom staje się ich domem już na dłuższy okres czasu, czasami też do końca życia, trafiają do nas z różnych środowisk, mają różne doświadczenia życiowe, z którymi bardzo często nie są sobie w stanie pomóc samodzielnie. I rolą nas jako społeczności domu, ale przede wszystkim rolą specjalistów, a bardzo często już wśród nich są to osoby, które już mają za sobą doświadczenia z wychodzenia z alkoholizmu, jest w tym wypadku nie do przecenienia. Ten piknik, jak każde święto, jest taką okazją do poczucia siły wspólnoty i do wspólnego świętowania, cieszenia się z tego, że jest w nas siła, że jesteśmy w stanie dzięki bardzo dużym wyrzeczeniom nieraz osiągnąć nową jakość w życiu dla siebie i dla swoich bliskich.
Czy tu wśród mieszkańców są członkowie Stowarzyszenia KRĄG?
O tak, my już współpracujemy od dobrych kilku lat ze
Ale chodzi mi o mieszkańców, czy wśród mieszkańców?
Czy to są członkowie stowarzyszenia, to tego nie wiem, ale są wśród mieszkańców naszego domu osoby, które cyklicznie uczestniczą w spotkaniach, czyli osoby, które same zadeklarowały chęć i gotowość poznawania tego środowiska i cyklicznie w tych spotkaniach uczestniczą. Także my też jesteśmy zapraszani na różne imprezy okolicznościowe, święta Bożego Narodzenia, święta Wielkanocne i zawsze silna grupa pod wezwaniem naszego domu, mówiąc kolokwialnie, jeździ i uczestniczy i na co dzień te spotkania odbywają się regularnie, kilka razy w miesiącu. My gościmy, my użyczamy przestrzeni, natomiast ci mieszkańcy, którzy chcą, w tych spotkaniach uczestniczą i jest to niemała grupa.
A czy dużo jest osób, mieszkańców domu przy ulicy Nowaczyńskiego uzależnionych od alkoholu? Jak pan szacuje? Czy pan może wie dokładnie?
To jest tak, że my dysponujemy wiedzą taką, którą ci ludzie chcą się z nami podzielić. To
Ale też i pewno z obserwacji.
tak, z obserwacji na pewno. Ja myślę, że to jest tak, że osoby, które tutaj mieszkają i ich problemy są jakby wykładnią problemów, statystycznych problemów naszego społeczeństwa. I to nie jest tak, że w tym domu jest więcej osób z problemami alkoholowymi niż w środowisku, tak?
Tak, oczywiście.
Więc ja myślę, że no to jest zawsze jakieś kilkanaście osób, które bardzo często dzięki takiemu wsparciu, wszechstronnemu wsparciu, bo z jednej strony nas jako instytucji, ale z drugiej strony właśnie organizacji społecznej, jakim jest stowarzyszenie, i który ja to podkreślam zawsze na każdym kroku, że ich rola jest tutaj nie do przecenienia, bo inaczej się rozmawia ze specjalistą, człowiekiem, który nabył swoją wiedzę głównie z podręczników i jest praktykiem, ale od strony terapeutycznej, a inaczej się rozmawia z kimś, kto mówi: słuchaj, ja ci to mówię, bo ja to wiem, bo ja przez to przeszedłem, więc to jest na pewno nie do przecenienia.
A jaką ofertę mają Państwo właśnie dla takich osób, którzy się zmagają z uzależnieniem?
No my przede wszystkim mamy rozeznanie w systemie, to znaczy w systemie nie tylko pomocy społecznej, ale w ogóle wsparcie, jakie Gmina Miejska Kraków oferuje, jakie oferują w tym zakresie podmioty działające lokalnie spoza systemu pomocy społecznej. Więc elementem takiej pracy, nie wiem, czy to jest właściwe słowo, ale takiej bardziej bym powiedział współpracy z mieszkańcami, od samego początku jest rozeznanie ich potrzeb. Z jednej strony my oczywiście korzystamy z narzędzi specjalistycznych, do których wykorzystania są przygotowywani nasi pracownicy, ale bazujemy w bardzo dużym zakresie na dokumentacji, którą posiadamy, ale przede wszystkim na tym, jak ci ludzie się nam otwierają. Rozeznając te potrzeby, jesteśmy w stanie im przedstawić jakieś propozycje, pomóc im przede wszystkim zdiagnozować, zdefiniować te ich problemy i nakierować ich na jakieś wsparcie instytucji zewnętrznych, a stowarzyszenie nam tutaj bardzo często i bardzo dużo pomaga, a później ich jak gdyby utwierdzamy w tej pracy, na co dzień ich wzmacniamy, służymy też transportem, jeżeli jest taka potrzeba, aby ktoś udał się na jakieś spotkanie, rozmowę, diagnozę bądź leczenie w poradni.
Rozumiem, że jest Pan otwarty na kolejne spotkania. Tutaj już za oknem pojawiło się słońce. Jest to dobry prognostyk, że na jakieś inne, późniejsze trochę spotkania przy ulicy Nowaczyńskiego będą mogły się odbywać na świeżym powietrzu.
Tak jest. Taki mieliśmy też plan, bo poprzednie pikniki to były właśnie pikniki na terenie naszego ogrodu. Niestety pogoda spłatała nam figla, nie ma tej pogody odpowiedniej na piknik, ale wszyscy mamy pogodę ducha i jesteśmy nastawieni bardzo pozytywnie. Ja już z tego miejsca mogę Państwa zaprosić na piknik Dzień Mieszkańca, który będzie się u nas odbywał 23 Czerwca w poniedziałek. Jest to piknik i wydarzenie o charakterze otwartym. Zapraszamy wszystkich, nie tylko mieszkańców dzielnicy 8 Gminy Miejskiej Kraków, ale w ogóle mieszkańców Krakowa, rodziny, sympatyków zarówno naszego domu, jak i osób, które tutaj mieszkają. Ci, którzy już nas znają, wiedzą, że będzie uciech co niemiara, będzie sporo atrakcji. Nie będę zdradzał szczegółów, kulisów, ale naprawdę bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy. Zapraszamy też Radio Kraków.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i korzystając właśnie z tego słonecznego przebłysku, zamawiamy pogodę.
Oj tak, zamawiamy i trzymamy kciuki. Trawa rośnie po tym deszczyku pięknie, będą też zwierzęta, spodziewamy się alpak, owiec, więc myślę, że tak.
To atrakcje dla dzieci też.
I też współpracujemy w tym zakresie z przedszkolakami. Będą u nas przedszkolaki, będziemy mieli animatora dla dzieci, więc naprawdę będzie się działo.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Piknik zaczyna się o godzinie 13 i jak długo trwa taki piknik?
I do godziny 15 ze względu na to, że pracownicy DPS-u kończą swoją pracę, a bez ich pomocy nie odbyłby się ten piknik. Dlatego trwa 2 godziny.
Ile osób przyszło?
A to już nie wiem, bo bardzo dużo jest. Na pewno przeszło 50 jest.
A proszę powiedzieć, gdzie jest lepiej piknikować, na zewnątrz czy jednak w świetlicy?
No jednak lepiej na zewnątrz, bo przynajmniej dym z grilla ten zapach robi i apetyt wzmacnia. Będą tu kiełbaski, będzie kaszanka, ale niestety nie zadymiona.
Pokażcie Państwu, on był kiedyś przystojny dla pani. Oczywiście budując zespół kierujemy się także nie tylko
Kto wpadł na pomysł, żeby organizować takie pikniki?
To zaczęło się od tego, że nasze stowarzyszenie prowadzi grupy wsparcia dla osób uzależnionych w DPS-ach. W sumie w 5 DPS-ach już prowadzimy. No i taki się pomysł zrobił właśnie, żeby integrować się, żeby pokazać, jak na trzeźwo można żyć, jak się super bawić, poznawać nowych ludzi, żyć w innym otoczeniu. I to też, te spotkania też uczą i tolerancji, bo dużo różnych ludzi przychodzi. Jedni są bardziej doświadczeni przez życie, drudzy mniej. Jedni bardziej chorzy, drudzy mniej. Także to jest chyba obostronne zadowolenie daje i my im, mieszkańcom, i oni nam.
I to jest organizowane i przez Stowarzyszenie Rodzin Abstynenckich KRĄG i przez DPS imienia Świętego Alberta przy ulicy Nowaczyńskiego w Krakowie.
Makowski Kazimierz jestem.
Pan jest członkiem stowarzyszenia.
Tak, członkiem Stowarzyszenia KRĄG, jestem abstynentem, mam 17 lat trzeźwości.
Brawo, gratuluję.
<laughs> Także biorę udział w klubie, jestem dyżurnym też.
Na czym polega rola dyżurnego?
No, posprzątanie, przygotowanie na spotkanie, otworzenie klubu dla mieszkańców.
Klub jest czynny, przypomnijmy.
Od godziny 16 do 20.
Codziennie.
Do czwartku.
A od poniedziałku do czwartku od 16 do 20.
Do czwartku. 20.
Jeśli można dodać, to Kaziu jest też mieszkańcem DPS-u przy ulicy Łanowej.
Tak.
I tam zaczął trzeźwieć i stamtąd trafił do nas jak do stowarzyszenia naszego KRĄG.
Tak.
A co spowodowało, że pan podjął taką wspaniałą decyzję, że nie będzie pan już używał alkoholu?
No ja trafiłem do DPS-u jako ubezwłasnowolniony przez rodziców. No i potem trafiłem do klubu. Zacząłem trzeźwieć, zacząłem grać, bo jestem muzykiem, gram na akordeonie, gram na organach.
To świetnie.
Także bawię też klubowiczów, jeździmy na wycieczki, no kupę Polski zwiedziłem. Także u mnie taka radość jest, jak się widzimy, rozmawiamy dużo.
Czyli ta decyzja o tym, że pan nie będzie już korzystał z alkoholu, to była dobra decyzja.
Tak, no trzeźwieję dla siebie, nie? Przede wszystkim. No i w DPS-ie są zadowoleni tam, gdzie mieszkam. No tyle lat już trzeźwości, także mnie nie ciągnie.
Świetnie, wspaniale.
No to
A co panu daje takie spotkanie jak dzisiaj?
mnie spotka rozmowa z ludźmi, współuzależnionymi, uzależnionymi. Dużo mi pomaga klub.
Czy to są ludzie, których pan zna, czy poznaje pan jeszcze kolejnych, nowych?
Poznaję kolejnych, co nowi przychodzą, to poznaję. No.
A jakie mają państwo plany na wakacje? Pytam dlatego, że wiem, że zawsze jakieś wycieczki, wyjazdy są organizowane przez klub.
Tak, jak corocznie dwutygodniowy obóz terapeutyczno-rehabilitacyjno-integracyjny, <laughs> można powiedzieć. I planujemy od 12 lipca 2 tygodnie w Rowach nad morzem.
Z tym, że to jest jeszcze problematyczne w tym roku, bo granty się skończą 30 czerwca, a nowy konkurs jeszcze nie został ogłoszony, a jest obiecane, że do końca czerwca będzie podpisana następna umowa na 2 lata.
A z kim to Państwo?
Urząd Miasta Krakowa dofinansowuje.
I tu jakieś zapewnienia mają Państwo?
No, mamy, że pieniądze są zarezerwowane, że będzie ogłoszony konkurs. No jeszcze trzeba dobrze ofertę napisać, żeby nie została odrzucona.
No ale mają Państwo już doświadczenie w pisaniu ofert, więc ja jestem dobrej myśli.
No miejmy nadzieję, że <laughs> będzie dobrze.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Nie przeszkadzam w takim razie w dobrej zabawie i cóż, do zobaczenia następnym razem.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy na następne imprezy, jakie będą.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. A na koniec jeszcze ważna informacja dla specjalistów terapii uzależnień, którzy chcą podnieść swoje kwalifikacje. Mówi dr Jolanta Ryniak, konsultant wojewódzki w dziedzinie psychoterapii uzależnień.
W Małopolsce mamy dość dużą tradycję związaną ze szkoleniami specjalistów terapii uzależnień i instruktorów terapii uzależnień. Aktualnie nastąpiły bardzo duże zmiany, o których warto powiedzieć. Realizowany jest program specjalizacyjny akredytowany przez Centrum Kształcenia Podyplomowego Medycznego i w Małopolsce mamy dwie instytucje szkolące. Jedna jest przy Krakowskim Stowarzyszeniu Terapeutów Uzależnień, a druga przy Szpitalu Uniwersyteckim w Krakowie. Aktualnie trwa nabór na szkolenie specjalizacyjne, które jest zawodem medycznym, gdyż po nim zdaje się egzamin w Centrum Egzaminów Medycznych w Łodzi i uzyskuje się zawód medyczny. I aktualnie przez system SMK w Urzędzie Małopolskim możecie się Państwo zgłaszać, jeśli ktoś byłby zainteresowany tą formą rozwoju zawodowego. I do 31 maja trwa nabór.
A jakie kryteria trzeba spełniać?
Wszystko jest opisane w programie specjalizacyjnym, który jest na stronie CMKP.
Jest tam zakres osób z konkretnym wykształceniem. Mogą być to lekarze, psychologowie, pedagogowie, osoby, które są w ścieżce nauczania o rodzinie. Zachęcam do sprawdzenia dokładnego, kto kwalifikuje się, a na pewno w Urzędzie Wojewódzkim możecie Państwo uzyskać takie informacje i w jednostkach szkolących się, a informacje o tych szkoleniach są na stronach.
I to już wszystko w tym podcaście. Do usłyszenia, do następnego razu, mówi Katarzyna Pelc.